Praktycznie zostaje tylko wąska szczelina. Aby dostać się dalej, będę musiał się po prostu czołgać. Jeśli ktoś ma klaustrofobię, to nie ma szans, aby dostał się tutaj po prostu dalej. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku History Hiking. Dziś przyjechaliśmy do Łuczyc zweryfikować pewną legendę. Legendę, która mówi, że dwór łuczycki łączy tunel właśnie z tym kurhanem. Sponsorem odcinka jest producent gry World of Tanks. Nie wychodząc z domu możesz wziąć udział w pancernej bitwie. Czeka na Was ponad trzydzieści map inspirowanych prawdziwymi miejscami, jedenaście nacji czołgów, w tym Polska. Gra jest darmowa, ale rejestrując się poprzez link w opisie filmu dostaniecie bonus sowiecki czołg premium T sto dwadzieścia siedem, pięćset sztuk złota i konto premium na siedem dni. Życzymy Wam miłej i głośnej, dobrej zabawy. Aby od razu uciąć <laughs> uszczypliwe komentarze, po mojej lewej stronie jest kurhan, tam w tych zarośniętych drzewach, a to, co widzimy z tą rurą i schodami, to oczywiście ujęcie wodne. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest kurhan, to jest mogiła ziemna z pochówkiem szkieletowym i na początku dwudziestego wieku, z czego się, co się dowiedziałem tutaj od okolicznej ludności, w tym kurhanie znaleziono kilka szkieletów, znaleziono również urny z prochami i fragmenty ceramiki z tamtego okresu. A Łuczyce? Skąd się wzięła w ogóle nazwa Łuczyce? Prawdopodobnie od wyrobu łuków dla wojów naszego króla Kazimierza Wielkiego, a więc tego, który zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Dlaczego mam też kask? Dlatego, że aby zweryfikować legendę, będę musiał znaleźć tunel, który łączy dwór łuczycki z tym oto kurhanem. Zobaczymy, czy się uda. O ile znalezienie samego kurhanu nie było jakimś potężnym problemem, o tyle znalezienie dworu, który pochodził z osiemnastego wieku i tunelu, który prawdopodobnie z tego dworu łączy ten kurhan, no powiem szczerze, było ogromnym wyzwaniem. Gdyby nie wiedza reżysera Mateusza Kudły, ciężko byłoby nam trafić do tego miejsca. Miejsce to, jak sami widzicie, jest po prostu wielką dżunglą, w której człowiek znika i dostaje się do jakiegoś po prostu nieznanego świata.
No i tak jak przypuszczałem, w większości tego typu miejsc miejscowi zorganizowali tutaj potężny śmietnik. Monitory, kineskopy, telewizory, oczywiście puszki po farbie. I tak jak zawsze w tego typu miejscach, mnóstwo starych butów, filcaków i lodówka, pralka. Także tutaj akurat miejscowi w tym temacie mnie nie zawiedli, ale wow, oryginalna futryna, pamiętająca jeszcze czasy świetności tego dworu. To drewno ma prawie trzysta lat. No i to pokazuje, że w tym miejscu rzeczywiście czas zatrzymał się. I gdyby to drewno potrafiło cokolwiek powiedzieć, może powiedziałoby mi o kimś, kto budował ten dwór i o kimś, kto tutaj wchodził. Być może nawet i budował tunel. Mityczny tunel, czy nie mityczny, który łączył pałac, dwór z kurhanem. Dwór ten powstał w osiemnastym wieku. Widać, że niektóre ściany i sklepienia są robione tylko i wyłącznie z kamienia, a niektóre ściany z cegły. Więc tak naprawdę może i znacznie wcześniej niektóre te kamieniste oprawy tego, tej ściany i tego sklepienia mogły powstać. W każdym bądź razie piwnice były tynkowane, co dzisiaj widać, że trzeba delikatnie uważać, bo tynk w związku z wilgocią odchodzi płatami dosłownie od ścian. Stąd bardzo ważne jest zawsze, aby ze sobą mieć właśnie kask i żeby to bezpieczeństwo w ten sposób zapewnić. Co jest ciekawostką, my jesteśmy głęboko w piwnicach, a nad nami na powierzchni rośnie las. I korzenie tych dużych, powiedzmy, drzew widać, że przebijają się przez właśnie sklepienia i tutaj wychodzą w tej, w tej pustce i wiszą. Tak by szukały pożywienia, wody, a tutaj już tego nie ma. Jakieś pozostałości haków, czy może rur. Ktoś tutaj penetrował świat po wierceniu. Dla wytrawnego poszukiwacza skarbów ta wnęka mogłaby sugerować, że znajduje się tam jakieś dalsze ukryte pomieszczenie. Ale ktoś drążył na dole i doszedł tylko do ziemi. Skończyła się cegła z kamieniem i była ziemia, także tam nic nie znajduje się. Ale widać, że ktoś tutaj penetrował pod kątem, nie wiem, skarbów, a może nawet i pod kątem tego mitycznego tunelu. I wiercił i szukał, czy coś głębiej może być schowane.
Oprócz oczywiście złomu, lodówek, pralek, są też worki ze steropianem. No i najbardziej chyba niebezpieczne rzeczy to płyty z jakiegoś dachu azbestowe. Tutaj widać prześwit światła dziennego do tych piwnic, w której w tej chwili jestem. No, ewidentny syp na ziemniaki. Przyjeżdżała fura z ziemniakami, odpinana burta. Ziemniaki tym sypem tutaj spadały samoczynnie z góry na dół grawitacyjnie i tutaj były magazynowane. Nie wiem, czy to słyszycie, ale na zewnątrz szaleje potężna burza. Grzmot za grzmotem. Słychać, jak ostro nawala deszcz. O! Jest i dalsze przejście. Nie wiem, czy się przecisnę. Niezwykle wąskie. No i tutaj mam już do czynienia nie ze ścianą murowaną z kamienia czy cegieł, ale ewidentnie ze skałą, albo raczej z tego co widzę, to z jakąś zbitą gliną, która się kruszy. No ale tu już do czynienia mam z tą gliną i wiem, że teraz to już jest tunel, po prostu zwykły drążony tunel. To już nie jest murowana i budowana piwnica, tylko wydrążony przez kogoś tunel. No zobaczymy, co jest dalej. I też zobaczymy, czy ja się po prostu przecisnę. Ta szczelina jest bardzo wąska. Ale doświadczenie mam z gór sowich w takich różnych zakamarkach, więc powinno mi się udać. No jest wąsko, widać nawet ślady od strzału. Więc ktoś, kto kuł ten tunel, no w osiemnastym wieku już proch znano. A. A. Jeszcze sekunda. Jest ciasno. O! Ten tunel jest na wysokość człowieka dorosłego i biegnie w głąb. I nie ma tutaj cegły ani kamienia, a więc po prostu drążone. Legenda głosi, że niejaki pan Młodziejewski wykopał ten tunel za pomocą jeńców tatarskich. Miał być to taki haczyk na pana z Proszowic, który przychodził do jego żony. Oczywiście chciał się pozbyć kochanka i kiedy ten kochanek przybył do jego żony, to Młodziejowski ze swoimi wojami przedarł się tym tunelem, wyszedł za jego plecami, zaatakował go, pobił i miał spokój z kochankiem i mógł dalej ze swoją żoną spokojnie tutaj żyć i rozwijać ten majątek. Ale to legenda, chociaż w legendzie prawdopodobnie zawsze jest choć jedno ziarno prawdy. No nic, ja posuwam się dalej w głąb.
Ale zauważam, że już boki w tym miejscu są murowane z kamienia, co oznacza, że ktoś ten tunel wzmacniał. Tutaj dochodzimy do tematu potopu szwedzkiego, najazdów tatarskich. W historii tego dworu znalazłem fragmenty o tym, że tunel ten służył do ukrycia się okolicznej ludności i właścicieli dworu przed najazdami Tatarów, a także przed wojskami Szwedów, którzy zalali Polskę w czasie potopu szwedzkiego. Widać ewidentnie, że ściany były wzmacniane, a więc być może to, co wyczytałem, jest rzeczywiście prawdą. Okazało się również, że podczas insurekcji kościuszkowskiej przebywał tu naczelnik Tadeusz Kościuszko i miał się tutaj znajdować szpital dla rannych powstańców i ludzi naczelnika. Potem przyszło powstanie styczniowe, tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok. Zawsze, kiedy wspominam ten mocny ruch narodowo-wyzwoleńczy, przypominam sobie powieść Żeromskiego Wierną rzekę i ukazanie całkowitego dramatu powstania styczniowego. Obojętność chłopów, cara, który ich uwłaszczył, i to, jak powstańcy w siarczystym mrozie, czasami bez butów i bez jedzenia, musieli stawić czoło oddziałom rosyjskim. Zanim zabiorę Was w głąb tunelu, gdzie opowiem o ostatnich właścicielach tajemniczego dworu, chciałbym podziękować wszystkim, którzy nas wspierają. Mecenasami naszego kanału są Amster Amster, Kamil Bobowski, Luka Bobrowski, Marcin Bocian, Marzena Bodziony, Wojtek Boryna, Grzegorz Bosak, Marcin Bugajski, Amelia Bourbon, Karolina Ćwiklińska, Dorota Dojozi, Michał Dura, Anna Dylewska, Michał Folga, Tomek Gidyna, Remigiusz Golanowski, Krzysztof Jaworski, Robert Kęsy, Mirosław Kanak, Radosław Karwiński, Kancelaria Adwokacka Magdalena Kolenda, Anna Kudła, Maciej Lemański, Jacek Łapiński, Mieszko Maślanka, Norbert Mądrzak, Bob Mich, Michał Miłoń, Paweł Mojżeszek, Mieszko Musiał, Martyna Nowicka, Artur Oleszek, Janusz Patora, Marta Rodziewicz, Marcin Rutkowski, Mariusz Słyszewski, Tomasz Stachowiak, Mateusz Stanisławski, Adam Sulich, Marcin Sztec, Dan T T, Łukasz Waśko, Michał Wojton, Arleta Zolewska. Dziękujemy jeszcze wszystkim innym przyjaciołom, którzy wspierają nasz kanał. Cała, powiedzmy, przygoda i zabawa w takich podziemiach to szukanie różnego rodzaju smaczków historii, a one zawsze znajdują się na zakamarkach. I na przykład tutaj ewidentnie widzimy datę, którą ktoś wyżłobił w tej skale. tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem.
Nie wiem, co się tutaj wydarzyło w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku. Nie dysponuję aż takimi szczegółowymi, szczegółowymi zapiskami tego łuczyckiego dworu. Ale może była to jakaś ważna data. Może ktoś wtedy zmarł, może ktoś się ważny dla tego dworu i dla tej ziemi narodził. Nie umiem powiedzieć. Jedno jest pewne, całe te ściany po prostu są osmolone. Ręka jest czarna jak smoła. Nie wiem, co było przyczyną osmolenia tej ściany. Gdybyście mieli jakąś koncepcję na to, dlaczego całe te ściany od tego momentu są po prostu osmolone, to piszcie w komentarzach i może coś wspólnie wymyślimy. Kiedy przypominam sobie tą datę, tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok, kiedy w styczniu w Polsce wybucha powstanie i kojarzę ją na przykład z datą tą samą, tylko że w Wielkiej Brytanii, to u nas w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku wybucha powstanie, a tam buduje się pierwszą linię metra. Ostatnimi właścicielami łuczyckiego dworu byli Władysław i Jadwiga Unrugowie, którzy byli niezwykle bliskimi krewnymi wielkiego Polaka, admirała Józefa Unruga. Był on dowódcą polskiego wybrzeża podczas kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Po przegranej przez Polaków kampanii wrześniowej nie dał się złamać okupantowi. Mimo niemieckiego pochodzenia nie tylko nie zdecydował się na kolaborację, ale dał przykład niezwykłego męstwa i odwagi. Gdy Niemcy namawiali go do współpracy, on odpowiedział krótko. Po pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zapomniałem, jak mówi się językiem niemieckim, mimo że znał go przecież od urodzenia. Tutaj ewidentnie już nie ma takiego chodnika, jak szedłem wcześniej, że mogłem iść wyprostowany. Tu już pod sam strop praktycznie zostaje tylko wąska szczelina. Aby dostać się dalej, będę musiał się po prostu czołgać. Jeśli ktoś ma klaustrofobię, to nie ma szans, aby dostał się tutaj po prostu dalej. Ale ja jestem wyćwiczony na obiektach Riese w Górach Sowich i nie mam klaustrofobii. Natomiast praktycznie tyle, ile ja jestem tutaj, mam możliwość, to, to się wdrapuję. Nie wiem, co będzie dalej, jak ciągnie się chodnik. Na razie muszę się przecisnąć przez, przez te skały. O, ewidentnie jest jakaś większa szczelina. Zobaczymy, co jest, co jest za nią. Uff.
Dalej nie ma już jakichkolwiek możliwości, abym się przecisnął. Szczelina jest tak wąska, że mogłaby mi tylko wejść po prostu głowa, reszta ciała by nie przeszła. Musiałbym po prostu wziąć jakiś sprzęt i rozkuwać, ale ta glina po prostu sypie się w dłoniach. Byłoby to niezwykle niebezpieczne. Niestety nie ma możliwości, bym wsunął się dalej. Na tym temacie muszę zakończyć eksplorację. A więc, czy legenda jest prawdziwa, czy nie? Dzisiaj nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. Przygoda z odnalezieniem łuczyckiego dworu, jego piwnic, a potem pójścia tunelu, do którego tak naprawdę nie wiedziałem, który tak naprawdę nie wiedziałem, dokąd prowadzi, był niesamowitym wyzwaniem. No szkoda, że nie można było dalej się przecisnąć. Myślę, że tu jeszcze wrócimy. Pamiętajcie, słuchajcie, o tym, aby subskrybować nasz kanał. Proszę, pamiętajcie o łapce w górę. Jesteśmy na Facebooku, na Instagramie. Pamiętajcie o dzwoneczku i co najważniejsze, pamiętajcie, jeśli macie taką możliwość i ochotę, to po prostu na Patronite możecie nas wspierać. Wspierać nasze działania i naszą eksplorację w odkrywaniu zakamarków z przeszłości. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. W następnym odcinku opowiem Wam o jedynym nieżydowskim mieszkańcu krakowskiego getta. Dowiecie się, jaką substancję wytwarzał w ukryciu przed Niemcami na tyłach swojej apteki, z której okien można było zobaczyć przerażające dantejskie sceny.